Cześć, witajcie. Dzień dobry.
Da, idziemy do szkoły. Nowa fryzura, znaczy poprawiona.
Mam jeszcze dwadzieścia minut. Znaczy piętnaście minut mam.
Bo wiecie, niedługo będzie kolejny lockdown i zamkną nas fry, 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 nam, i zamkną nam fryzjerów, więc trzeba się ogolić.
Mi zostało jeszcze piętnaście minut.
Tak, idziemy połapać jeszcze Pokemony. Przy kościele. Znaczy nie będziemy chodzić, posiedzimy sobie w samochodzie.
No.
Jesteśmy już przy, przy kościele.
Jest tam jakiś Pokémon.
I są dwa Pokemony jakieś do złapania. Mamy jakiegoś, co to jest?
Gołąb.
<laughs> Go, gołębia. Pidowi? Pidowi?
Ciekawe. Za pierwszym razem raczej nie.
Jak nie za pierwszym razem? Piszcie.
Poszedł.
Poszedł?
Za pierwszym. I teraz ten drugi.
No to był prosty jakiś, nie? Dobra.
Pidowy. Pidofą.
I tu mam jeszcze jednego.
Co to jest?
No, tylko że mam pełny bak. Nie złapię go, on się tak ustawił.
Odsuń się!
O.
No. Czekaj, ty masz za grube palce.
Jest.
O!
A to już go mam.
No, ja, nie, ja go mam.
Ale ja też go mam, bo złapałem go. <gasps> Z główki mnie... Jak jest ten zezol?
No.
Nie złapię go teraz.
A ty, a ty sam mówisz, że jesteś zezolem.
A ty to jesteś już totalnym zezem. No, wiedziałem, że ucieknie. I spieprzył. Dziad. Dobra, idziemy do tej twojej szkoły. Czemu pod szkołą nic nie ma, no? Tylko tutaj. Znaczy tutaj to normalne, bo zawsze przy tych stopach są. Dobra, lecimy do kościoła, kościoła, do szkoły, bo się spóźnimy jeszcze.
Nieprawda. No jeszcze długo.
No, siedem minut.
Ile?
Jak już wszyscy wiecie, w tym roku nie będzie P G A Arena, ze względu na tego, że mamy tego koronawirusa całego. No i wszystko zostało odwołane. Będzie dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, o ile się nic nie stanie. I damy radę zwalczyć to dziadostwo. A jeszcze jedna rzecz odnośnie właśnie targów. No firmy, które są w branży targowej, mają wielki problem, są w dramatycznej sytuacji, jeśli chodzi o, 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 o tą branżę. Jest, no, no jest katastrofa, tak? Setki przedsiębiorstw no stoi, tak? Nie było targów od dłuższego czasu. No i tutaj ja widzę, że został powołany jakiś komitet obrony branży targowej i przekaże Kancelarii Rady Prezesów czy naszemu premierowi postulaty, które wprowadzane w życie zadecydują o dalszym losie znaczącego sektora polskiej gospodarki. No jeśli możecie, piszcie hashtag uratujmy targi. Mam nadzieję, że no P G A nie zniknie, bo to chyba jedna z fajniejszych imprez e, gamingowych w Polsce, na jakiej ja byłem.
No i może się uda nam zobaczyć e, wspólnie na P G A dwa tysiące dwudziestym pierwszym, że wszystko będzie ok. A kolejna rzecz, no ten rok jest normalnie zadziwiający, dwa tysiące dwudziesty to przejdzie do historii. No Cyberpunk po raz czwarty zmienia premierę. No ja się dopiero dowiedziałem wczoraj o tym. No i w dniu dzisiejszym, nie wiem kiedy to było, ale yy, chyba nie wczoraj, po, po, postanowili, że znowu o dwadzieścia jeden dni przesuną premierę gry na dziesiątego grudnia. I ciekawe, czy to będzie ostatnie przesunięcie. Z tego, co tu piszą, chcą bardziej się przygotować, przetestować, yy, co? Się, yy, chcą przetestować aż dziewięć odrębnych wersji, tak? Bo Xbox One X, e, Xbox Series, Series S i X, P S cztery Pro, P S pięć, P C i tak dalej. Więc jeśli to wyjdzie dziesiątego grudnia, to pewnie będzie niezła patch do pobrania w dniu premiery. E, myślę, że jakieś pięćdziesiąt giga to na start. No ja czekam bardzo na tą gierkę, której się zasmuciłem, że nie będzie jej w listopadzie, ale dobra, poczekam to dwadzieścia parę dni. Piszcie w komentarzach, na co wy czekacie i czy wasze gry zostały jakoś przesunięte. Okej, kolejna smutna wiadomość dla mnie. Niestety przegrałem w Fortnite i nie udało mi się przegonić Jasona. No nie miałem po prostu czasu na Fortnite'a, żeby pograć. Ale jest jedna dobra dzisiaj wiadomość. Bardzo dobra, ponieważ to dzisiaj, tak? Dzisiaj. dwudziestego dziewiątego października wchodzi Ghostbusters The Video Game. Bardzo chciałem zagrać tą gierkę. Chciałem ją kiedyś kupić. Uwielbiam Ghostbustersów. No ja to dzisiaj będę ściągał. Ja to dzisiaj będę grał, więc pole-, nie musi, nie mo-, musicie, nie możecie tego ominąć. Tą gierkę musicie sobie, e, ściągnąć. Jest, jest to wersja remastered, czyli poprawiona, tak? Więc super, cieszę się to już dzisiaj. Będzie też Blair Witch, którego już mam, kiedyś grałem, ale może się pojawi też na kanale, ale to jest gierka. Ogólnie filmy mojego dzieciństwa, więc nie mogę się doczekać, aż ją po-, pobiorę. A dzisiaj sobie zagram oczywiście Fortnite'a. <laughs> Solówkę może jakąś. Zebrałem korzenne skrzydło. Bardzo fajne. Podoba mi się. I co tu jeszcze mam nowego? O, też super. I coś jeszcze mam nowego? A to, ale tamto mi się bardziej podoba. Dobra. Jak widzicie, no nie dałem sobie rady. Mam czterdziesty trzeci poziom. Jason ma chyba sto dwudziesty, więc o, pap, jego rekord jest. I co by sobie zagrać? Zagramy sobie, myślę, że nie wiem, czy to koszmar. No, spróbujemy to zagrać sobie solówkę jednak. Zobaczymy, jak mi pójdzie. A i z tego powodu właśnie Jason wygrywa zakład. I muszę mu do końca miesiąca Skupić dwa tysiące V-dolców. To może zróbmy inaczej. Dla niego będzie dwa tysiące V-dolców, a dla was w tym momencie zrobimy konkurs, bo dawno nie było, bardzo dawno nie było. A, Oxbel właśnie. Pozdrawiam. Muszę się... Nie, to już dzisiaj załatwimy Oxbel. Dawno nie było konkursu dla was i w tym momencie zrobimy konkurs o tysiąc V-dolców. Co trzeba zrobić? Napisać hashtag Halloween. Powiedzmy, że już mamy Halloween niedługo. No i tyle. Hashtag Halloween i wystarczy, że zostawicie jeszcze też suba na naszym kanale, jeśli ktoś nie subuje. Zostawicie łapę w górę. I to tyle. A ja sobie zagram meczyk solowy. Zobaczymy, jak mi pójdzie. No samolot, samolot chciałem powiedzieć. Autobus wygląda mega, podoba mi się. Jakby zostać tak na zawsze. Ten niebieski to mi się tak szczerze trochę znudził, a to fajnie wygląda, fajnie, fajnie, Halloween. No i jeszcze kolejne pytanie do was. Gdzie wy najczęściej latacie? Jezu, ile mam misji niezrobionych. To jest wstyd w tym sezonie. A takie fajne postacie do zrobienia. Chyba Jasonów może mi nabije coś trochę, bo już tyle ma. No czasu nie było niestety. Ja już wiem, że go nie dogonię, bo mam czterdziesty trzeci poziom. No straciłem dwa dni, gdzie poniedziałek cały przespałem. No i wczoraj miałem kupę roboty związane z ogarnięciem całego sprzętu, bo musiałem wszystko po, sobie poukładać. A dzisiaj jest co? A dzisiaj już jest czwartek, nie środa, Jezu, widzicie? To już w ogóle nie ma szans, żebym to zrobił. Skrzyneczko, gdzie jesteś? Jedną wędkę możemy sobie wziąć, coś połowimy. Skrzyneczko jest chyba do góry czy na dole? Tego nie chcę. Bandaże. O. Może tu jesteś? Nie, ty jesteś tu schowana. Co tam masz dla mnie? No nic ciekawego nie masz dla mnie. Dobra, dobra, harpunem czy dobra, nie tym. O, tutaj są jakieś łyby. A kto w ogóle z was łowi ryby tak naprawdę? Nie to, że w grze. Mhm.
Dobra, będziemy zbierać, co tu jest ciekawego. O nie, źle trafiłem. Już tak szybko? O, coś fajnego. Dobra, już widzimy sobie to wymienimy. To sobie weźmiemy. Jakąś legendarną. Mam rybę termiczną, ciekawe. Tam jeszcze mam. O, ktoś mnie chce zabić. Ktoś mnie chce zabić. Tylko gdzie ty jesteś? O, tam się schowałeś. No to wiesz co, koleś, ja sobie tutaj połowię trochę jeszcze. Znowu jakaś nowa ryba. To sobie wezmę tą rybę. Wiem. Łoho, ale fajne. Nie wiedziałem o tym i wezmę sobie tą rybę jeszcze. Widzę termicznie, teraz wiem, gdzie oni będą. Albo nie będę wiedział. Dobra. Czy to było dwóch, czy jeden tylko? Zwykły. Zwykły. Coś tu jest chyba. Drugie to termiczne będzie działać? To mi się podoba. Dobra, idziemy, ale tu już pewnie wszystko. No, ale krótko. A to skoki? Oho, to jest to drugie chyba. O, tu nie zebrali, zobaczcie. No i ładnie. Dobra, już zrezygnujemy z tego. Weźmiemy sobie to. Tu. pięćdziesiąt cztery osoby zostały. A, zapomniałem, bo tu są jeszcze duszki. czterdziesty czwarty poziom. Niesamowite. A wy piszcie w komentarzu, który wy macie poziom. No i przypominam o konkursie tysiąc fałdolców. Wystarczy, że napiszecie hashtag Halloween. Dacie łapę w górę, suba. To wszystko. No, naprawdę nie było konkursu żadnego, nie? Oxbel, pamiętam. Przepraszam. Dzisiaj to rozwiążemy. Niestety Oxbel wygrał, a z, z, nie dostał. Bo się, nie miałem czasu, sorry. No idzie teraz. Idziemy. Tu sobie pojedziemy tą trolką. Do góry, zobaczymy, co tam jest ciekawego. dwadzieścia osiem duszków już jest.
Nic tu nie ma. Ciekawego? Czy jest coś ciekawego? Czy mi się wydaje, czy ja mam... A, tu jest Stark. Jezu. Coś tam leci. Jakiś samochód na mnie krzywo patrzy. Co tu mam dla mnie? Tam ktoś lata. Może go ściągniemy. No co? Chodź, chodź. O, tu jest jakiś kolo. Wolo, dostałem! Ale mnie zajechał. Ja nie mogę, ale ten mnie kret. No i do tupa. A to był ten. No. Albo nie ten. Dobra, zemsta. Gdzie jesteś, koleś? Nie ma, zwiał.
No i koniec po mnie. Zajmuję sześćdziesiąte pierwsze miejsce, jestem lamerem i w ogóle najgorszym, co się da. Dziękuję. A, mam na gałązce do odebrania. Bardzo ładne, podoba mi się. Jak to karnecie wygląda ten pięćdziesiąty trzeci będę miał Storm. Duma sześćdziesiąty siódmy. Mystic osiemdziesiąty. Tony Stark dziewięćdziesiąty trzeci. Ja pitole, no szkoda takich postaci.